Cześć, z tej strony Izabela Wojtachnik. Korzystając z tych pięknych okoliczności przyrody, chciałabym powiedzieć dzisiaj trochę o work-life balance, o tej równowadze, o którą nam wszystkim w życiu chodzi. O co chodzi, dlaczego ludzie, którzy nawet uzyskują tą równowagę, nie są do końca szczęśliwi i zadowoleni. Zapraszam serdecznie do tego krótkiego filmu.
Ja się nazywam Izabela Wojtachnik. Jestem certyfikowanym coachem i trenerem zmiany. Pomagam odkryć swoją drogę i odkryć swoją odwagę do realizacji celów i marzeń. Uczę, jak zaprojektować satysfakcjonującą karierę krok po kroku.
O co tutaj tak naprawdę chodzi? Bo tłumacząc tak dosłownie, tutaj chodzi o równowagę dosłownie między życiem prywatnym a zawodowym. I teraz wyobraź sobie, że nawet mniej pracujesz, że nawet udaje ci się uzyskać tą równowagę. Kończysz pracę o 16 czy 17, przychodzisz do domu, natomiast tak naprawdę wciąż nie czujesz się zadowolony, bo tak naprawdę to jest mit, ta równowaga między życiem prywatnym i zawodowym, bo to nie tylko o to chodzi, żeby uzyskać balans między tymi dwoma obszarami w naszym życiu, ale żeby uzyskać równowagę i balans pomiędzy innymi również obszarami, takimi o co nam chodzi tak naprawdę, czyli pomiędzy wartościami, na których nam bardzo mocno zależy w życiu. A żeby to wiedzieć, w jakich obszarach powinieneś uzyskać do końca równowagę, tak żeby uzyskać właśnie to spełnienie, poczuć wreszcie tą satysfakcję z życia, to warto jest sobie określić swoje wartości życiowe i zawodowe, czyli te obszary, na których Ci najbardziej zależy. I dajmy na to, niech to będzie obszar naszego zdrowia, obszar finansów, obszar czasu dla siebie, czy odpoczynku, relaksu, czy też wakacji, wyjazdu, w jakiejkolwiek formie lubisz to robić, to tylko zależy od Ciebie. Może być to relaks związany z czytaniem książki po prostu, może być to relaks związany z wyjazdami albo z takim zwyczajnym odpoczynkiem w domu po pracy. Jest obszar, który często nazywany jest w wartościach rodziną, czy przyjaciele, czy znajomi, czy miłość, czy życie duchowe. Jest naprawdę bardzo wiele wartości, którymi my kierujemy się w życiu. I właśnie to, w jakich obszarach warto jest uzyskać tą całkowitą równowagę, to są te wartości życiowe, którymi się kierujemy, które sami sobie wyznaczamy. Dlatego warto jest zastanowić się przede wszystkim nad tym, jakimi wartościami Ty kierujesz się w życiu, co jest dla Ciebie ważne na co dzień, co żyje w Twoim życiu, jakie rzeczy są dla Ciebie ważne, a Na jakich rzeczach tak naprawdę ci trochę mniej zależy. W związku z tym ty będziesz wiedział, że nie tylko chodzi o to, żeby zbalansować, że ty pracujesz do 16, 17, wracasz do domu z pracy i już jest wszystko w porządku, bo klienci, z którymi ja pracuję, bardzo często nie odczuwają tego zadowolenia i szczęścia. Bardzo często męczą się w tym życiu, które prowadzą i nie wiedzą zupełnie, o co chodzi. Okazuje się, że liczy się dla nich aktywność fizyczna, że liczy się dla nich zdrowy tryb życia, ale nie mają zupełnie czasu właśnie po pracy, aby o nie zadbać. Dajmy na to, rozmawiałam ostatnio z jednym z moich klientów, który jest szczęśliwym ojcem rodziny, ma satysfakcjonującą pracę, natomiast jak przychodzi z pracy do domu, to znowu ma poczucie, że wpada w kolejny etat następnych obowiązków, bo rodzina czegoś potrzebuje, bo z dziećmi trzeba spędzić czas, bo z dziećmi się chce pobawić, bo z żoną trzeba tutaj spędzić czas, żeby wiadomo, żeby pracować tutaj nad podbudowaniem swojego związku, swojego małżeństwa. I nie ma czasu nawet usiąść, zastanowić się, w jaki sposób spędzić ten czas aktywnie, wykorzystując tą swoją aktywność fizyczną, którą chciałby, w takim stopniu, w którym chciałby, albo chociażby usiąść i się zastanowić, w jakim kierunku chce rozwijać, coś poczytać, rozwijać swoje kompetencje, coś poczytać sam dla siebie, tak żeby po prostu poczuć, że ten rozwój osobisty, na którym mu zależy każdego dnia, żeby mógł być realizowany. I teraz zobacz, mając takie poczucie, że każdego dnia mija ci ten dzień, mija ci ten czas i ty cały czas nie czujesz tego balansu, ty cały czas czujesz, że te twoje potrzeby nie są absolutnie równoważone, że nikt o te potrzeby nie jest w stanie zadbać oprócz ciebie i tobie się to też nie udaje, nie jesteś w stanie poczuć tej pełnej satysfakcji i pełnego spełnienia w życiu. Dlatego tutaj, myśląc o tej równowadze work-life balance, to to pojęcie typowe dla podziału właśnie między pracą a życiem osobistym jest mitem, tak? Jest mitem. I tutaj myśląc o osiągnięciu jakiejkolwiek równowagi, o którą nam wszystkim w życiu chodzi, tak żeby uzyskać wreszcie to szczęście, to spełnienie, to tutaj należy pamiętać o równowadze pomiędzy tymi wszystkimi obszarami, które wymieniłam przykładowo jako Twoje wartości życiowe. I teraz od czego zacząć, jeżeli czujesz, że jesteś w takim chaosie i tak naprawdę nie masz tej równowagi, o którą Ci chodzi, nie masz tak zwanego tego spokoju i zadowolenia, nie masz takiego poczucia, że Twoje potrzeby są spełniane, są realizowane, no to tak naprawdę warto jest zacząć właśnie od wyznaczenia sobie, od przypomnienia sobie wartości życiowych, którymi Ty kierujesz się właśnie na co dzień w życiu, które są dla Ciebie ważne, które działają w życiu, którymi się kierujesz na przykład przy podejmowaniu decyzji, na co dzień, bez których tak naprawdę nie wyobrażasz sobie Twojego życia, które stanowią o tym Twoim wartościowym, najbardziej wartościowym życiu. I masz wrażenie, że gdyby doszło do spełnienia Twojego w tych wszystkich wartościach życiowych, to miałbyś poczucie, że odczuwasz właśnie to faktyczne zadowolenie w życiu, że o to Ci właśnie chodziło, że jesteś we właściwym czasie i na właściwym miejscu. Pozdrawiam serdecznie.